Witanko z garażu nocną porą. O kurczę, to już po drugie, jak ten czas zleciał. <clears throat> Chociaż jakiś chory jestem. No ale no wyciągnął mnie kumpel. Trochę posiedzieliśmy. Swoją drogą też kumpel mnie zaraził tym Hansem Zimmerem, tak sobie ściągłem jakiś, znaczy no znalazłem sobie album na YouTubie i sobie słucham właśnie z Samsunga, bo Motorolki ze sobą nie wziąłem, dlatego nagrywam starym LG-kiem, który cały czas leży w garażu, praktycznie nieużywany, ale jednak czasem się przydaje. I sobie słucham tego Hansa Zimmera z DT75, który, jak już zauważyliście, wrócił do łask, no bo dlaczego wrócił do łaski? Dlaczego po 5 latach dopiero, czy już około 6, odkąd go mam, no doceniłem go tak naprawdę, bo ciągle szukałem czegoś lepszego. No może i są pod różnymi względami troszeczkę lepsze sprzęty, ale jednak DT75 najlepiej wszystko w sobie łączy i tą stabilność, i jakość, głośność, funkcjonalność, no bo co z tego, że Kondor potrafi zagrać trochę ładniej, kiedy tam nie ma tego zdalnego sterowania, trzeba siedzieć tam z bliska, ciągle mieszać tymi pokrętłami, co się głośność zmieni, czy rodzaj muzyki, to no on potrafi zagrać estetycznie, to jest taki bardzo manualny sprzęt do siedzenia bezpośrednio przed nim i mieszania non-stop pokrętłami, a DT75 pod tym względem jest o wiele lepszy, a jakością znaczy no, dźwięku praktycznie nie odstaje, jest trochę inna ta barwa, ale też nie jest zła, on mi się ciągle podoba. Trochę wcześniej na niego narzekałem, no bo ciągle czegoś lepszego szukałem z tych radiomagnetofonów, ale jednak po tych 5 czy już prawie 6 latach, odkąd go mam, jeszcze po remoncie u Kuby, gdzie no on przetrwał ten test, po naprawach on się spisuje najlepiej. Wcześniej to się go bałem nawet włączać, czy się znowu coś nie zepsuje, no ale no co. Diora wysiadła, kondory powysiadały, znaczy no ten naprawiany wysiadł. Nowy to on od początku trochę świrował.
Jeszcze tam gdzieś dłubiąc przy nim sprężonym powietrzem, pryskając czy coś, zwaliłem pasek od licznika, a ten nowy z tą fotokomórką Kondor nie działa bez licznika, zaraz się magnetofon wyłącza, także one obydwa tam na strychu leżą, czekają na naprawę. Diorka jest za wielka, żeby znów mi się chciało nią, znaczy ją gdzieś wysyłać, odłączać, to nie chce mi się po prostu, także na razie zostaje mi ten DT75, który wrócił do łask, ale też w tym kąciku to jest takie dla niego fajne miejsce, jakby tutaj mocy nabiera. I on mi teraz zastępuje praktycznie Diorę. I no na razie mi się go najfajniej słucha. O ile wcześniej nie odważyłbym się go porównać z Diorą, no bo oczywiście Diora o wiele mocniejsza i też bardziej detaliczna na tych bluesach, ale kiedy już się jej trochę osłuchałem, znowu miło jest wrócić do tego DT75, bo jeszcze tak w kąciku on takie fajne, monumentalne wrażenie robi tego dźwięku. Także też jednak ładniej brzmi to od tego głośnika Sony, który tylko bas ma trochę lepszy. No trochę lepszy. Poza tym DT75 ma wszystko lepsze. Tą scenę, te sopraniki, tą przestrzeń, tą taką trochę stabilność większą brzmienia. To jest jednak fajny radiomagnetofonik. Także no nie dziwię się, że ludzie tak go pożądają, bo jak na 30-letni sprzęt to jest naprawdę coś dobrego. No, a ja nie spodziewałem się, że to już taka późna godzina. Jeszcze trochę sobie posłucham tutaj tej muzyczki. Zmykam do chałupy, także... Niech no mi się trochę tutaj robali na łapie w tą lampkę ultrafioletową, taką wielką mam, bo tyle dziadostwa mi wleciało do garażu, że nawet światła pogasiłem, tam latareczka sobie tak lekko świeci, żeby tylko widzieć, co się dzieje, się nie potknąć nigdzie. I czekam, aż trochę robactwa się zesmaży, bo jak tam coś wlatuje, to aż słychać takie drz, jak one tam giną pod napięciem. No, a ja na razie kończę. To hejka.